Kasku żółtym Daniel Jeleniewski miał startować, ale wycofał się z rywalizacji, zrezygnował z ostatniego występu w zawodach. Niebezpiecznie tam bardzo zbliżyli się do siebie na pierwszym wirażu i Chromik, i Kołodziej, kiedy Chromik skontrował do wewnętrznej. Na szczęście w porę zareagował Janusz Kołodziej. Nie doszło do karambolu i na prowadzeniu Roman Chromik, a na trzeciej pozycji zamyka stawkę uczestników Dawid Kujawa. Czy Janusz Kołodziej będzie w stanie wyprzedzić Rybniczanina? Cały czas utrzymuje z nim kontakt na dystansie. Teraz atakuje po zewnętrznej. Chromik jednak znakomicie się broni. Po wewnętrznej jednak Kołodziej znakomitą szarżą po zewnętrznej części toru wyprzedza rywala z Rybnika i jest na prowadzeniu. Chromik ma 9 punktów, Kołodziej 8. Jeżeli w tej kolejności miną linię mety, zrównają się punktami. Tak też się stało. Mają obaj po 11 punktów.